This is the Bay of Marathon on the eastern coast of Greece.
Oto Maraton na wschodnim wybrzeżu Grecji.
I'm Matthew Settle.
Nazywam się Matthew Settle.
Over two thousand years ago, September four ninety B C, six hundred ships lay the entire length of this shoreline, while an army of thirty thousand Persian invaders raced up the beach.
Ponad dwa tysiące lat temu, we wrześniu czterysta dziewięćdziesiątego roku przed naszą erą, do tego brzegu przybiło sześćset okrętów. Po chwili na plaży pojawiło się trzydzieści tysięcy perskich najeźdźców.
Their mission, to capture Athens and conquer Greece for the empire of Darius, the king of Persia.
Chcieli zdobyć Ateny i podporządkować Grecję królowi Persji Dariuszowi.
But eleven thousand Greek infantrymen stood in their way here at Marathon.
Jednak pod Maratonem na ich drodze stanęło jedenaście tysięcy Greków.
Now, with new video game technology, you are about to see this great battle as never before.
Dzięki grafice komputerowej obejrzycie to starcie jak nikt dotychczas.
The vast numbers of soldiers, the troop formations, how they fought and how the battle was won.
Zobaczycie masy żołnierzy i wielkie formacje wojskowe. Dowiecie się, jak walczyli i jak zwyciężali. Poznacie tę bitwę w sposób, o jakim generałowie mogą tylko pomarzyć.
Get the view the generals wish they'd had. Now, decisive battles.
Decydujące starcia. Bitwa pod Maratonem.
This is the burial mound of Marathon.
Oto kopiec grobowy pod Maratonem. Kryje szczątki Greków, którzy zginęli w bitwie we wrześniu czterysta dziewięćdziesiątego roku przed naszą erą.
Beneath me lie the remains of Greek soldiers who died in battle on nine eleven, four ninety B C. At that time, Greece was not a unified nation.
Ówczesna Grecja nie była zjednoczonym państwem.
It was a collection of independent city-states, like Athens, Corinth, and Sparta, each with their own laws and systems of government.
Składała się z polis, niezależnych miast państw, jak Ateny, Korynt lub Sparta. Każde polis miało własny system rządów i własne prawa.
The most influential city was Athens.
Do najbardziej wpływowych należały Ateny.
Twenty years earlier, the Athenians had gotten rid of their king, Hippias, who was a cruel and brutal ruler.
Dwadzieścia lat wcześniej Ateńczycy pozbyli się swego brutalnego króla Hippiasza. Ateny stały się demokratyczne i zaczęły zagrażać Persji, największej potędze w regionie.
Athens became a democracy and began to flex its muscle against Persia, the greatest power in the Mediterranean at the time. Athens even supported a revolt of some of the Greek islands, who were trying to break free from Persian rule.
Ateńczycy wspomogli rewoltę Jonów, którzy próbowali uwolnić się spod perskiego panowania.
The Persians saw themselves having a God-given right to rule the world, and they expanded in every direction.
Persowie uważali, że mają boskie prawo do rządzenia światem.
They probably expected most uh, countries and nations that they encountered to simply surrender.
Prowadzili ekspansję we wszystkich kierunkach i spodziewali się, że napotkane ludy po prostu skapitulują.
Um, their procedure of, of um, declaring war was in fact, in fact to demand a surrender, and if that wasn't then given, uh, they would, they would fight.
Ich procedura wypowiedzenia wojny była żądaniem kapitulacji wroga. Jeśli odmówił, z reguły ginął.
The Persian king Darius became furious with the Athenians.
Perski król Dariusz był wściekły na Ateńczyków.
He decided that when the time was right, not only would he conquer Athens, but all of Greece.
W końcu uznał, że nadszedł czas, by pokonać nie tylko Ateny, ale także zająć całą Grecję.
Darius had a servant.
Dariusz miał nawet specjalnego sługę.
Every time he sat down to dinner before he would eat, the servant would whisper in his ear, "Sire, do not forget the Athenians."
Za każdym razem, kiedy król zasiadał do stołu, sługa szeptał mu do ucha: „Panie, nie zapomnij o Ateńczykach”.
So, when the deposed king, Hippias, fled from Athens to Persia, he received a friendly welcome.
Nic dziwnego, że uciekającego z Grecji Hippiasza czekało w Persji gorące przyjęcie.
I think it would be fair to regard Hippias essentially as a political pawn.
Hippiasz był politycznym pionkiem.
Um, the Persians weren't really too concerned what type of regime they would set up in conquered territory, so long as they were confident that he would be Loyal to them.
Persów nie obchodziło, jaki reżim włada podbitymi terytoriami, dopóki ten reżim był lojalny wobec nich. W czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą Dariusz wysłał poselstwa do Aten i Sparty.
In four ninety-one B C, Darius sent envoys to Athens and Sparta. They demanded gifts of earth and water as acknowledgement of the power of Persia.
Persowie zażądali darów z wody i ziemi jako symbolu podporządkowania Grecji potędze Persji.
The Greeks threw the envoys into a ravine used for executing criminals.
Ateńczycy zrzucili posłów z urwiska, gdzie tracono przestępców.
The Spartans threw the second pair down a well.
Spartanie wrzucili swoich do studni.
The Greeks most hated was the idea of slavery, of not being free, and they were determined not to allow themselves to be taken over by a foreign power without a fight.
Grecy nienawidzili samej myśli o pozbawieniu ich wolności i nie zamierzali z niej rezygnować bez walki. Dariusz był wściekły.
Darius was furious. He assembled a huge fleet of six hundred ships and mobilized his army.
Zebrał flotyllę sześciuset okrętów, zmobilizował armię. Kiedy w roku czterysta dziewięćdziesiątym przed naszą erą żeglował ku Grecji, towarzyszył mu Hippiasz.
And when they set out for Greece in four ninety B C, the exiled king Hippias sailed with them. The invasion force of thirty thousand men was led by Datis, Persian commander in the west.
Trzydziestotysięczną armią dowodził Datys, wódz sił perskich na zachodzie. Hippiasz z radością doradził mu, by wylądował pod Maratonem.
Hippias was only too happy to advise him on the perfect landing place, the broad beach at Marathon Bay.
The Persians had very consciously picked a place that suited the kinds of forces that they had.
Persowie celowo wybrali teren, który odpowiadał składowi ich armii.
Basically, within the territory of Athens, they couldn't have found pretty much a better place for them to land.
Na terytorium Aten nie mogliby znaleźć lepszego miejsca do lądowania.
This is the plain of Marathon, six miles long and two miles broad.
Oto równina pod Maratonem, szeroka na trzy kilometry i długa na dziesięć.
Apart from the marshes at either end, it's an unbroken plain, perfect for the battle tactics of the Persians with their light infantry and cavalry.
Poza bagnami na obu jej końcach nic nie przeszkadzało Persom w skutecznym wykorzystaniu lekkiej piechoty i kawalerii.
Even in early September, these marshes were wet and soggy.
Nawet na początku września bagna były grząskie.
A man couldn't walk on them, let alone several thousand horses.
Uniemożliwiały poruszanie się ludziom, a co dopiero tysiącom koni. Powrót Hippiasza nie należał do najszczęśliwszych.
Hippias did not have a happy homecoming. As he jumped ashore, he had a coughing fit and spat out a tooth.
Wyskakując na brzeg, dostał ataku kaszlu i wypluł ząb.
When he looked for it in the sand, he couldn't find it.
Nie mógł go znaleźć w piasku.
And he took this as a sign from the gods that he would not regain his kingdom.
Uznał to za znak od bogów, że nie odzyska swojego królestwa.
While Datis unloaded his ships and assembled his men, the Greek army was gathering in the mountains overlooking Marathon.
Kiedy Datys rozładowywał okręty, na wzgórzach nad Maratonem zebrała się armia Greków.
This Athenian army was made up of many local tribes loyal to Athens, one thousand men each from eleven tribes, each commanded by its own general.
Składała się z przedstawicieli dziesięciu ateńskich fyl, po tysiąc ludzi z każdej fyli z własnym dowódcą. Całość podlegała ateńskiemu wodzowi Miltiadesowi.
But in overall command was the Greek general Miltiades. Missing from these eleven thousand men were the fiercest and most feared Greek fighting force, the Spartans.
Brakowało jedynie najwspanialszych wojowników starożytnej Grecji – Spartan.
Miltiades sent a runner, Pheidippides, to Sparta to ask for help.
Miltiades wysłał do Sparty Filipidesa z prośbą o pomoc.
The Greeks generally used runners uh, as messengers, sometimes horsemen, but very often runners, partly perhaps due to the rough uh, terrain that they often had to negotiate.
Grecy kontaktowali się poprzez posłańców. Czasami byli to jeźdźcy, ale z reguły wiadomości przekazywali biegacze.
Pheidippides was a day runner, someone who could run all day delivering messages.
Filipides mógł biec cały dzień.
According to the historian Herodotus, he ran the one hundred fifty miles between Athens and Sparta in two days, but his epic run was all in vain.
Według starożytnego historyka Herodota pokonał dwieście czterdzieści kilometrów między Atenami i Spartą zaledwie w dwa dni. Jego wysiłek poszedł jednak na marne.
The Spartans were celebrating a religious festival, and they refused to march until after the full moon.
Spartanie obchodzili właśnie święto Apollina Karnejskiego. Odmówili wymarszu przed pełnią księżyca.
The Spartans were notoriously pious, notoriously slow, notoriously tardy, and, I, and, and arrogant in a way.
Spartanie słynęli z religijności, powolności, uporu i arogancji.
And I think they thought, oh, we'll just get over there when we get there.
Uznali, że nic się nie stanie, jeśli trochę się spóźnią.
Athens would stand alone.
Ateny miały walczyć same.
Miltiades faced impossible odds.
Miltiades stanął przed trudnym wyzwaniem.
We know very little about this Greek commander.
Wiemy o nim niewiele.
He was from a leading family in Athens and must have had considerable military experience to win command of the army.
Pochodził z szanowanej ateńskiej rodziny i musiał mieć doświadczenie wojskowe, skoro powierzono mu dowództwo armii.
But we may have one link that stretches back two and a half thousand years.
Dysponujemy jednak czymś jeszcze.
This helmet is an exact replica of the one recovered by archaeologists.
Oto replika hełmu odkrytego przez archeologów.
It's from exactly the right period and had the inscription, Miltiades dedicates this helmet to Zeus.
Pochodzi z właściwego okresu, poza tym zdobi go inskrypcja. Miltiades składa ten hełm Zeusowi w ofierze.
It was very probably Miltiades' own helmet and was exactly the kind worn by the Greeks at Marathon.
Możliwe, że był to hełm samego Miltiadesa. Takie same nosili Grecy pod Maratonem.
The Greek army fought as infantrymen, or hoplite.
Rdzeń greckiej armii stanowili hoplici.
They were called this after the shield they carried, the hoplon.
Nazwa pochodziła od ich tarczy, hoplonu.
The hoplite fought in a phalanx formation, an almost unbreakable wall of men and shields, pushing forward incessantly.
Hoplici walczyli w falandze, tworząc napierający na wroga, najeżony włóczniami mur tarcz.
The shield of the hoplite was a big shield, about a meter wide, but it covered only half the body, and therefore the protection comes from the overlapping of each shield with the man next to him.
Tarcza hoplity miała około metra średnicy. Chroniła jednak tylko część ciała wojownika. Pozostałą część zakrywała tarcza towarzysza stojącego obok.
From the mountains high above Marathon, Miltiades and his ten generals had a clear view of the Persian army arrayed beneath them.
Ze wzgórz nad Maratonem Miltiades i jego wodzowie doskonale widzieli perską armię.
This was an army over twice their number,
Była prawie trzykrotnie większa od ich sił.
with archers from Ethiopia, swordsmen from the banks of the Indus,
Łucznicy z Etiopii, lekko zbrojni z nad brzegów Indusu, dzicy jeźdźcy ze stepów Azji.
and wild horsemen from the steppes of Asia. Although all these men were the subjects of King Darius of Persia, they had little in common with one another, not even a common language.
Wszyscy byli poddanymi Dariusza, ale poza tym łączyło ich niewiele. Nie mówili nawet jednym językiem.
The Greeks, on the other hand, were neighbors, standing shoulder to shoulder and brother to brother, fighting to save their independence and way of life.
Natomiast Grecy byli braćmi i sąsiadami, wspólnie broniącymi swojej wolności i stylu życia.
Memories of the tyrant Hippias were fresh in their minds, and death was preferable to him regaining the Athenian crown.
Wciąż pamiętali tyranię Hippiasza. Woleli śmierć od jego powrotu.
But neither side seemed eager for a fight.
Żadna ze stron nie rwała się do walki.
For four days, the two armies faced each other in a nervous standoff.
Przez cztery dni obie armie stały naprzeciw siebie.
One reason why the Greeks waited is simply that uh, they were in a very strong position there.
Grecy czekali, ponieważ zajmowali lepszą pozycję. Przeciwnik nie mógł ich stamtąd wyprzeć.
They could not, as such, be forced. And the Persians, being so much larger, had a supply problem, and therefore it was quite likely that supplies would run low and that they might even consider retiring.
Poza tym jego wielka armia błyskawicznie zużywała zapasy. Istniała nawet szansa, że Persowie wycofają się sami.
Datis was holding back in the hope that the Athenians, still loyal to Hippias, might rise up and seize control of Athens.
Datys czekał, ponieważ miał nadzieję, że poplecznicy Hippiasza wywołają w Atenach bunt i oddadzą mu miasto.
On the Greek side, Miltiades waited, perhaps in the hope that his forces might be bolstered by the promised Spartan contingent.
Miltiades wciąż miał nadzieję, że zjawi się obiecany kontyngent ze Sparty.
Neither side would make a move.
Żadna ze stron nie chciała wykonać pierwszego ruchu.
But in the Persian camp, Datis was hatching a daring battle plan that would break the deadlock.
Datys pracował jednak nad planem, który miał przełamać pat. Już wkrótce miało dojść do rzezi.
Soon the killing and fighting would begin. We now return to decisive battles.
Wracamy do bitwy pod Maratonem.
The Battle of Marathon. September four ninety B C, on the plain of Marathon in Greece, a mighty Persian invasion force was waiting to go into battle against a small Greek army intent on saving their country, their freedom, and their way of life.
Wrzesień, czterysta dziewięćdziesiąty rok przed naszą erą. Na równinie pod Maratonem w Grecji perskie siły inwazyjne przygotowują się do walki z armią Greków, walczących w obronie ojczyzny i własnego stylu życia.
After four days of stalemate, Persian commander Datis decided to gamble everything on a quick victory.
Po czterodniowym oczekiwaniu perski wódz Datys decyduje się postawić wszystko na jedną kartę. Pod osłoną ciemności wprowadza konnicę i część piechoty z powrotem na statki.
Under cover of darkness, he loaded all of his cavalry and some of his infantry back onto his ships. While the Athenian army was at Marathon, he would sail round the coast, land his troops, and attack the unprotected city of Athens.
Ateńska armia stoi pod Maratonem. Datys zamierza opłynąć przylądek, wysadzić swe wojska pod Atenami i uderzyć na bezbronne miasto.
His faithful commander, Artaphernes, would stay at Marathon with a holding force of around twelve thousand men.
Jego towarzysz Artafernes zostanie pod Maratonem z dwunastoma tysiącami ludzi.
If Datis thought he could load thousands of horses and men onto his ships and sail quietly away into the night, he was very much mistaken.
Jeśli Datys sądził, że uda mu się w tajemnicy załadować na okręty tysiące koni i żołnierzy, był w błędzie.
Miltiades' scouts uncovered the ruse.
Zwiadowcy Miltiadesa odkryli zamieszanie.
The Greeks consequently realized here is a danger and an opportunity.
Grecy uznali to za zagrożenie i jednocześnie szansę.
The danger is if we don't act now, the city will be captured behind our backs.
Jeśli czegoś nie zrobią, miasto może zostać zdobyte za ich plecami.
The opportunity is we can march down into the plain now and take them on because they won't have time to unship their cavalry again.
Z drugiej strony mogli w końcu uderzyć na wroga, który uszczuplił swoje siły i pozbył się kawalerii.
Miltiades had to move quickly.
Miltiades wiedział, że musi działać szybko.
It would take Datis more than ten hours to sail to Athens and several more hours to unload his army.
Rejs do Aten zabierze Datysowi ponad dziesięć godzin. Kolejne godziny pochłonie wyładunek armii.
Miltiades had to win a quick victory at Marathon and then march at full speed back to Athens to confront Datis.
Miltiades musiał zwyciężyć pod Maratonem, a następnie szybko wrócić do Aten, by stawić czoło Datysowi.
What they did was seize what the Greeks called kairos.
Grecy postanowili wykorzystać okazję.
They had a word meaning opportunity, the opportune moment.
Geniusz Miltiadesa polegał na tym, że potrafił rozpoznać właściwy moment do ataku.
And I think the genius of Miltiades is indeed largely responsible for their choosing the right moment.
Miltiades ustawił jedenaście tysięcy swoich hoplitów do bitwy.
Miltiades marshaled his eleven thousand hoplites and readied them for battle. Greeks would normally have formed a rectangular phalanx, but he was worried by the length of the enemy battle line.
Zwykle Grecy formowali falangę, ale tym razem problemem była długość linii wroga.
The Persians could sweep around both sides and envelop the Greek army.
Persowie mogli oskrzydlić Greków, a następnie zamknąć ich w okrążeniu.
We know this kind of detail because of two Greek historians.
Szczegóły bitwy znamy dzięki dwóm historykom. Herodotowi, który pisał jakiś czas po bitwie i mógł nawet rozmawiać z jej uczestnikami, oraz Plutarchowi, który opisał ją czterysta lat później na podstawie wcześniejszych relacji.
Herodotus, who wrote in the years after the battle and may even have met some survivors, and Plutarch, who wrote four hundred years later but used material from earlier histories. Miltiades took a huge risk and tore up the battle manual.
Miltiades zaryzykował. Zrezygnował z tradycyjnej falangi i rozmieścił swoich ludzi wzdłuż jak najszerszego frontu.
He abandoned the traditional phalanx formation and deployed his troops along the widest possible front, so that the center of the line was much thinner than usual, four men deep as opposed to the customary eight.
Centrum jego linii było przez to cieńsze niż zazwyczaj, składało się z czterech szeregów hoplitów.
But on each wing, he retained the eight ranks of the conventional phalanx.
Skrzydeł broniła tradycyjna ośmiorzędowa falanga.
He wanted to protect his flanks.
The Greek heavily armored infantry, they had a you know a three-foot shield that would cover them from, from brow to knee, greaves down, down here on the shin guards, and then a helmet with just eye slits, so that when they put that helmet at the rim of the shield, uh, they really were pretty much invulnerable.
Grecka ciężka piechota używała tarcz o średnicy metra, które chroniły żołnierza od czoła po kolana. Na nogach hoplici mieli nagolennice, na głowach hełmy. Tak opancerzeni byli właściwie niewrażliwi na ciosy wroga.
As the Greek army rolled forward, Miltiades was already thinking of the next problem.
Kiedy Grecy ruszyli, pojawił się kolejny problem. Perscy łucznicy morderczy na dystansie do trzystu metrów.
The massed ranks of Persian archers, deadly at up to three hundred yards.
Grecy musieli pokonać tę odległość biegiem.
The Greeks would have to cover that final distance at speed, or risk being slaughtered.
Inaczej zostaliby zdziesiątkowani.
They marched forward at a sedate pace, the usual sedate pace of a hoplite army advancing, until they came within bowshot, which is maybe a hundred yards or so.
Maszerowali w zwykłym tempie falangi, aż dotarli na odległość strzału z łuku, czyli ponad stu metrów.
Once within bowshot, the Greeks came under a hail of arrows.
Na ich głowy spadł grad strzał.
Miltiades' troops broke into a run.
Na rozkaz Miltiadesa hoplici rzucili się naprzód.
This astonished the Persians.
To zaskoczyło Persów.
The phalanx, by its very nature, usually went into battle at a slow, steady pace.
Falanga ze swojej natury nacierała powolnym, miarowym krokiem.
The Persian archers would have posed a very serious threat to the hoplite force.
Perscy łucznicy byli wielkim zagrożeniem dla hoplitów.
Uh, they had very powerful bows and large arrows that could have done serious damage.
Ich łuki i strzały mogły wyrządzić Grekom duże szkody.
Imagine yourself in full armor, with a heavy shield, spear, and sword, a total weight of seventy pounds, having to race to the enemy and be able to put up a strong fight when you reached him.
Wyobraźcie to sobie. Pancerz, tarcza, włócznia i miecz ważą około trzydziestu pięciu kilogramów. I musicie dobiec do wroga, a następnie stawić mu czoło.
There was a British historian who actually built himself a suit of hoplite armor and went to Marathon and ran from approximately the place where the Athenian camp was to the site of the battle, um, and showed that a fit man could actually run that distance in armor.
Pewien brytyjski historyk wdział strój hoplity, po czym przebiegł z obozu Ateńczyków pod maratonem do miejsca bitwy. Udowodnił tym samym, że to możliwe.
The hoplites trained hard for this.
Hoplici szkolili się do takich wyczynów.
There was even a hoplite event in the Olympic Games of the period, which involved sprinting over four hundred yards in full kit and armor.
Na ówczesnych olimpiadach uprawiano nawet bieg na czterysta metrów w pełnym uzbrojeniu.
The Persians were puzzled.
Persowie byli zaskoczeni.
From their ranks, all they could see was a long line of Greeks running down on them.
Ze swoich pozycji widzieli jedynie masę szarżujących Greków.
Surely they would be out of breath before they even got close enough to fight.
Na pewno padną, zanim zbliżą się na długość miecza.
These Persian infantrymen were more skirmisher troops than heavy infantry.
Perska piechota nadawała się raczej do potyczek niż do walki z ciężko zbrojnymi.
Lightly armed with short spears and scimitars, they formed ranks as a line of steel-tipped spears came hurtling towards them.
Ze swoimi krótkimi włóczniami i bułatami przygotowywała się do starcia z żelazną, najeżoną ostrzami falangą.
The two armies clashed head-on.
Kiedy doszło do starcia, Persowie szybko zrozumieli, że ich broń jest nieskuteczna w walce z hoplitami.
The Persians soon realized their weapons were hopeless against the Greek army, but they fought Back valiantly, and by sheer weight of numbers began pushing the Greek center back.
Mimo to stawiali opór i dzięki przewadze liczebnej zaczęli spychać greckie centrum.
It looked like Miltiades' gamble had failed, and all the while Datis was sailing closer to Athens.
Wydawało się, że Miltiades się przeliczył. W tym samym czasie Datis płynął w kierunku Aten.
We now return to decisive battles.
Wracamy do bitwy pod Maratonem.
Battle of Marathon. It is four ninety B C.
Rok czterysta dziewięćdziesiąty przed naszą erą.
The Greek army is being pushed back by Persian invaders, and a Persian fleet is on its way to attack Athens.
Grecy ustępują pod naporem Persów. Perska flota zbliża się do Aten.
As the Greeks fell back in the center, the Persian commander, Artaphernes, smelled victory.
Kiedy środek greckich linii zaczął pękać, perski dowódca Artafernes był pewien zwycięstwa.
The way in which Miltiades drew out the Athenian army, enormously lengthening and thinning his center, was one of the riskiest things, I think, in all of ancient warfare.
Miltiades maksymalnie rozciągnął greckie linie, uszczuplając centrum. To było chyba najbardziej ryzykowne posunięcie w historii starożytnych bitew.
But now the strong Greek phalanxes on the wings beat back the thinner Persian line and began to push in towards the center.
Silniejsza grecka falanga na skrzydłach zaczęła jednak spychać Persów ku środkowi pola bitwy.
Each phalanx moved on command as one unit, moving left or right, almost turning on a dime.
Poruszała się jak żywy organizm, natychmiast wykonując wszelkie polecenia dowódców.
Miltiades' gamble had paid off.
Ryzykowne posunięcie Miltiadesa zaczęło przynosić efekty.
As the center fell back, his wings slowly encircled the enemy.
Kiedy środek się cofał, skrzydła otoczyły wroga.
The slaughter began in earnest as the heavily armored Greeks hammered into the Persian divisions.
Rozpoczęła się rzeź. Ciężko zbrojni Grecy runęli na stłoczone jednostki perskie.
And then that whole center of the Persian army became essentially a killing zone.
Pole bitwy zamieniło się w krwawą jatkę. Walka musiała być niezwykle męcząca.
Certainly, to fight that way took, uh, uh, great strength and great endurance. And you haven't even talked about the heat of the, of the summer.
W końcu bitwa toczyła się w lecie.
The Persians continued to throw themselves onto the attacking phalanx,
Persowie wciąż atakowali falangę, rozpaczliwie próbując się przedrzeć.
desperately trying to find a way to break it.
Perscy łucznicy zasypywali Greków deszczem strzał.
In the meantime, the Persian archers poured thousands of arrows into the Greek lines, now so closely packed with the Persian infantry that they were bound to hit their own soldiers.
Bitewny chaos sprawiał, że często trafiali we własnych towarzyszy broni.
The Greeks felt that right and might were on their side
Grecy uznali, że bogowie im sprzyjają.
and fought like men possessed.
Walczyli jak opętani.
Tactics were not so important in those days.
Taktyka nie miała wtedy takiego znaczenia jak teraz.
It was more just the guts to stand next shoulder to shoulder with your mates and, and, uh, and carry on the fight.
Najważniejsze było utrzymanie szyku i atakowanie wroga.
The Persians were a broken force.
Persowie przegrali.
They had never been defeated by the Greeks.
Jeszcze nigdy nie ponieśli klęski z rąk Greków.
But now thousands of their soldiers lay dead or died.
Teraz tysiące ich żołnierzy spoczęły na polu bitwy.
Suddenly the Persians broke and ran for their ships, desperate to escape the slaughter.
Nagle rzucili się do ucieczki w kierunku własnych okrętów.
The Greeks raced to cut off their retreat and chase them to the water's edge.
Grecy próbowali odciąć im odwrót, ścigając ich na brzeg morza.
There was chaos on the beach, the stampeding troops pushing and heaving to get their craft away, while trying to defend themselves from the pursuing hoplites.
Wybuchł chaos. Persowie próbowali dostać się na statki, jednocześnie stawiając opór nacierającym hoplitom.
The surviving Persians sailed away, while the Greeks collapsed, exhausted in the sand.
Ci, którzy ocaleli, odpłynęli. Wyczerpani Grecy padli na piasek.
But there was no time to rest.
Nie było jednak czasu na odpoczynek.
While the battle was raging at Marathon, Datis and his Persian troops were sailing closer to Athens.
Kiedy trwała bitwa pod Maratonem, Datis żeglował ku Atenom.
Miltiades ordered his tired and battle-weary troops to Athens, a forced march of twenty-two miles in full armor.
Miltiades nakazał wyczerpanym hoplitom marsz do miasta. czterdzieści dwa kilometry w pełnym oporządzeniu.
It had taken him just over three hours to defeat the Persian army at Marathon, but that meant that Datis was three hours closer to Athens.
Pokonanie Persów pod Maratonem zajęło mu trzy godziny. A to oznaczało, że Datys był o trzy godziny bliżej Aten.
It was a race against time.
Zaczął się wyścig z czasem.
He sent a runner on ahead with news of victory.
Miltiades wysłał posłańca z wieścią o zwycięstwie.
According to legend, it was Pheidippides, the same man who had run to Sparta.
Według legendy był to Filipides, ten sam człowiek, który biegł do Sparty.
He ran the twenty-two miles here to Athens and shouted, "Rejoice, we have victory."
Pokonał czterdzieści dwa kilometry do Aten i krzyknął zwycięstwo, po czym padł martwy z wyczerpania.
Then fell dead from exhaustion.
Miltiades zdążył w ostatniej chwili i rozstawił swą armię.
Miltiades arrived in the nick of time and managed to set his troops up around Athens. Datis was dismayed when he sailed around the bay and found the Greek army waiting for him.
Datys był zaskoczony widokiem czekających na niego Greków. Kiedy Persowie ujrzeli Ateńczyków, nie zdobyli się na odwagę, by zaatakować ludzi, którzy właśnie zadali im tak druzgocącą klęskę.
When they saw those Athenians waiting for them, they just didn't have the heart to have another go at these guys who had just inflicted this disastrous defeat on them.
He could not even land his army.
Datys nawet nie rozpoczął desantu.
He thought these troops had been beaten at Marathon, but now here they were, ready to fight again.
Był pewien, że Grecy polegli pod Maratonem. Teraz patrzył na ich szeregi gotowe do walki.
Acknowledging defeat, he turned his ships around and set course for Persia.
Uznając porażkę, zawrócił okręty do Persji.
Hippias had guessed right.
Hipiasz miał rację.
Not only had he lost his tooth, but any chance of ever regaining his kingdom.
Stracił nie tylko ząb, lecz także szansę na odzyskanie władzy.
And the Spartans?
A Spartanie?
They turned up late and missed out on the glory, but were curious to see what a Persian soldier looked like.
Spóźnili się i nie zyskali sławy. Mimo to byli ciekawi, jak wyglądają Persowie.
They marched on from Athens to inspect the dead.
Udali się pod Maraton, by obejrzeć poległych.
They say that the Spartans were sort of like sightseers, toured the battle afterwards, and that they were pretty shaken up to see what great work their rival Athenians had done.
Podobno po bitwie Spartanie zachowywali się jak turyści. Byli zaskoczeni tym, jak doskonale poradzili sobie Ateńczycy.
I think it really did eat at the Spartans' guts that these foppish Athenians had polished off the Persians.
Nie mogli uwierzyć, że ci zniewieściali miłośnicy filozofii pokonali tak potężną armię.
If the Persians had won the battle and had occupied Athens, they would then have had a, a basis in mainland Greece for further campaigns, and that might well have changed the course of history.
Gdyby Persowie wygrali, zajęliby Ateny. Tym samym zdobyliby w Grecji bazę do kolejnych ataków. Być może historia potoczyłaby się inaczej. Bitwa pod Maratonem była decydującym starciem, które umożliwiło odparcie najeźdźcy.
Marathon was a true battle, a real battle that was decisive and that threw back an invading enemy.
The fame of Marathon is, in my view, imperishable.
Chwała Maratonu nie przeminie nigdy.
It was an extraordinary victory.
To było wspaniałe zwycięstwo.
But for Marathon, you wouldn't then have had the ensuing civilization of the Greeks.
Gdyby nie Maraton, nie byłoby rozkwitu greckiej cywilizacji.
The Persians had lost sixty-five hundred men, the Greeks, one hundred ninety-two.
Persowie stracili sześć i pół tysiąca ludzi, Grecy stu dziewięćdziesięciu dwóch.
This was a great victory for Greece, but an even greater victory for Athens.
To było wielkie zwycięstwo dla Grecji, ale jeszcze większe dla Aten. W ciągu dwudziestu lat ich obywatele pozbyli się tyrana i pokonali Persów.
In the space of twenty years, its citizens had got rid of their king and pushed back the Persian Empire. In the process, they had created a new form of government.
Stworzyli też nową formę rządów.
They called it Demokratia.
Demokrację.
We call it democracy. And Pheidippides, his run is remembered at every Olympics, and each year in cities around the world when ordinary people run the marathon.
A Filipides? Jego bieg przypominany jest w czasie każdych Igrzysk Olimpijskich i w wielu miastach świata, kiedy zwykli ludzie biegną w maratonie. Wersja polska, Studio Publishing, na zlecenie Polskie Media Amercom. Tekst Marcin Skrobosz, czyta Janusz Kozioł.